Siema, tutaj Mania4Kółek. Chcieliśmy Was zaprosić na nasz nowy materiał, prezentację Mercedesa CLK 208. Zapraszamy.
Are you feeling lonely yet? To be so stuck in your way. You move so. Are you feeling lonely?
Mercedes swoje pierwsze CLK wypuścił w roku 96. Już 3 lata później otrzymał on facelifting, lecz zmiany były tylko kosmetyczne. Nowy zderzak, nowa gama kolorów oraz kierunkowskazy w lusterkach. W roku 2000 przeszedł zmiany silnikowe. CLK otrzymało nową kierownicę wielofunkcyjną, komputer pokładowy w standardzie oraz sześciobiegową skrzynię biegów.
Wnętrze CLK, zwłaszcza w wersji poliftingowej, jest bardzo przestronne i eleganckie. Idąc od lewej strony widzimy bardzo stylowe drzwi bez ramek, które w połączeniu z dolnym podświetleniem prezentują się naprawdę dobrze. W środku samochodu znajdziemy przełączniki do sterowania foteli. Kierownica jest obszyta dobrą jakościowo skórą i dysponuje sterowaniem komputera pokładowego. Na desce rozdzielczej widzimy dość staro wyglądające przełączniki. Znajdziemy tu m.in. pokrętła dwustrefowej klimatyzacji czy przycisk do składania zagłówków tylnych. Poniżej w prezentowanym modelu znajduje się panel dotykowy z funkcją DVD. Na panelu środkowym znajduje się sterowanie szyb oraz przycisk do otwierania klapy bagażnika. Silniki w Mercedesach słyną ze swojej niezawodności oraz częstych występowania z kompresorem. Kompresor w przeciwieństwie do turbosprężarki dodaje mocy już od najniższych obrotów, co w przeciwieństwie do turbosprężarki nie daje efektu turbodziury. W tym samochodzie jest nie inaczej. Mamy tutaj dwulitrowy silnik z kompresorem, który generuje moc 163 koni. Podstawowym problemem, który dotyka CLK, jest korozja, która nijak ma się do klasy tego samochodu. Dotyka ona głównie podwozia, nadkoli oraz dolnych partii drzwi. Z wad użytkowych samochód jak na coupé jest naprawdę duży, co w połączeniu z wystającym bagażnikiem i często przyciemnianymi szybami może być bardzo kłopotliwe, m.in. podczas parkowania.
Are you feeling lonely yet? To be so stuck in your way. You move so much around so you can stay in your place.